Gin, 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 gin. Siemaneczko, ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft. Dzisiaj sobie pogramy w Skywarsy, więc zaczynamy! Dobra, jesteśmy już na arence. Widzimy tutaj nową, wielką, piękną wieżyczkę. I tak, dawno nie nagrywałem na YouTubie, no miałem przerwę, więc możecie znowu zasubskrybować kanał, bo znowu będę nagrywał z Minecrafta. Z Lola nie będę nagrywać, bo mi coś nie wychodzi to nagrywanie z Lola, więc no niestety nie będzie. Dobra, kompas możemy odłożyć, założymy to. Coś tu ja już myślałem, tak się przestraszyłem, że już spadnę tam, dobra. Weźmiemy to drewno, akurat mamy siekierkę. Chyba jest na drzewie jakaś skrzyneczka. Zobaczymy. No, wiedziałem, mamy hełm. Genialne itemki mam, genialne! Dobra, to weźmiemy tu, to tak, posegregujemy sobie trochę. I dobra. Jesteśmy gotowi, zniszczymy jeszcze to. I możemy biec już na naszego przeciwnika. Zesnajpimy go. O! Trafiliśmy go, ale no... Gdybyśmy trafili za tym pierwszym razem, to by spadł na 100%. Dobra, wskoczymy sobie tutaj. I pójdziemy na niego. Tak, to dobra. I ciśniemy. Tak, tak. Jest tu ktoś, strzela we mnie. Ciekawe, co jest na samej górze tej wieży. Aha, dobra. Na samej górze tej wieży, bo na tej mapie nie grałem, więc jestem ciekawy. Dobra, szybciej, szybciej wchodź tutaj na... Kampi się tam na nas z góry. Dobra, woda. Okej. O, tu. Dobra, jesteśmy. Czemu to mnie spycha? No lol. Dobra, i ten serwer się buguje, na serio. Serio, spadł. Spadłeś, ziomek? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Lol, no. Musimy się bronić.
Nie, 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 nie. Nie dam ci tak łatwo. Co tam jest? Nie, dobra. Bierzemy jabłuszko szybciutko. Jemy je. Dobra, siekiereczka. Szybko wpłyniemy tam. Damy radę. Jesteśmy. Dobra, teraz gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest? I tu masz, tak się bije ze mną. Tak się kończy coś takiego. Tak się kończy. Ile to bije? 5, 2, to bije więcej. Dołożymy sobie to. Motyka, dobra. Dobra, na razie tyle nam wystarczy. Wlejemy, wpłyniemy sobie tu i lecimy kolejnego zabić. Hop. Dobra, jesteśmy. Zrobimy tak szybko. Jak spadniemy, to będziemy biec tam do przodu, dobra. Skakać tam do przodu. Skakać tam do przodu. Dobra, i hop. Dobra, jesteśmy. A, zabili go. Dobra, ile tu jeszcze z trzech zostało? A, pociśniemy na luzie. Na luzie. Mam jeszcze jabłuszko złote, to w ogóle. Jest jeszcze jakieś jedzonko. To weźmiemy. Dobra. Gdzie on jest? Dobra, pójdziemy, pobiegniemy na środek. Nie. Jak tam się na górę wchodzi? A, dobra. No, spoko, okej. Tam jest, widzimy. Ging, ging, ging. Nie! Nie! Dobra, widzimy się w kolejnej arence. Dobra, jesteśmy w kolejnej arenie. Teraz jest ze mną Synthetic. Jesteś po lewej czy po prawej?
Nie wiem, chyba po prawej.
O, dobra, jesteś po prawej. I ciśniemy teraz na genialnej mapce, bardzo mi się podoba. Chociaż nie grałem.
8 osób. Chyba tylko trochę.
Dobra. O, tam na dole jest skrzynka. Chyba pod nami są skrzynki.
A czy na górze też jest skrzynka, czy nie?
Dobra.
Nie wiem.
Nie mam teraz łuku.
O, już ktoś zginął, miło.
A se zeskoczył pewnie. Dobra, tam
Mam strasznie mało budulca, a ty?
mam dużo.
Stak tego kobla. Masz łuk?
Nie. Mam motykę.
Bo ja mam strzały. A ja mam knockback, siekierę.
Będę bił diamentowej motyki. Chyba tam pójdę. Zresztą coś jest. No. A nie, bo jeszcze jest jej druga skrzynka, dobra.
Ty jesteś tam? Dobra.
Jest jeszcze druga skrzynka, wiesz o tym? Mam strzały.
Ta, wiem, wiem.
Co bije więcej diamentowa.
A jakiś ziomek już jest na środku.
No bo niektórzy mają enderperły.
Ja buduję się do ciebie.
Masz może patyk?
Nie mam patyka.
Nie, nie masz patyka? Bo ja mam tutaj żelazo. I węgiel.
Co to? What? Co to było?
Zginąłeś już?
Chyba tak.
Dlaczego?
Okej. Dobra, jesteśmy w kolejnej mapce. Ej, patrz, tutaj jest bardzo fajna kryjówka. Gdzie jesteś? Patrz, chodź tu, skaczę.
No jestem.
No to widzisz ten namiot?
No widzę to mówię.
To wskakujemy na niego, zmieniamy się w wełnę i stoimy tutaj.
Ja się zmienić wełnę?
Da się zmienić wełnę.
W jaką wełnę? To dawaj, ty w niebieską, ja w brązową.
W niebieską.
Okej?
Serio? Weszłem tu.
Gdzie?
No dobra, zszedłem. Patrz, ja się zmienię w brązową, a ty tam wyżej w niebieską. Żeby to było w kratkę.
Okej. O.
To będzie wyglądało, jakby nas tam nie było.
Bo nas tam nie ma.
<laughs> Ale na ten niebiesko-brązowy.
Śmieszne. No jestem, tak, widzę. Tylko jak ty chcesz na niego wejść?
Jestem kurą.
A ja szukam.
<laughs> Ho,
Nie, nie chcę szukać, nie lubię szukać, dobra. Strzelam sobie z łuku do moich.
Ja tam nie zdążę wejść. No nie wierzę, no.
No to nie, nie.
Ej, dobra, dobra, ja tu po hardkorze będę tak sobie skakał po całej mapie.
O, dawaj, ale mogę cię zabijać.
Nie. Albo dobra, dawaj.
Dobra, ja już widzę dwie. Dlaczego nie mogę sprintować?
Bo na początku nie można.
A ja już widzę dwie osoby. No, fajnie.
Dobra, skoczę sobie. Serio nikt mnie jeszcze nie goni?
Ja cię nawet nie wiem, kim ty jesteś.
<laughs> Kurczakiem.
Znowu?
I zniosłem jajko.
Możesz
Mam swoje jajko.
je rzucić? Nie.
Nie wiem. Jakbym mógł, to by było zarobiście.
Ja tu na respie się kręcę jeszcze. O, jest!
To jest.
Jest gościu. Zabiliśmy.
Rzucę nim. Nie, nie mogę rzucić. O, widzę jakaś sercia tam jest.
Nie wiem, jak ty chciałeś na to wejść. Naprawdę, jak ty chciałeś wejść na to?
Raz wszedłem na to, tam jest jeden takie miejsce, takie.
Dobra, już wszedłem na to.
No właśnie.
Łatwo.
Dostałeś broń do walki z szukającymi.
Co? Jak to? Nie, ale wiesz, że mnie nie zabijesz. Jaką masz zbroję?
Nie mam zbroi.
O, widzisz? Ja mam żelazo. No to nie, nie masz szans. Gdybyś miał zbroję, to jednak to jeszcze spoko.
Ale ja mam jajko. A ci... Ej, tam...
Ty nie biegasz, ty nie biegasz. O, jest kolejny.
Ja biegam.
Mhm. Zobaczę na filmik. Widzę konia.
Ej, przy takim wejściu jest jeden typek.
Widzę konia. Który tu zwiewa.
A ja tutaj... Hop, hop, hop. Gonisz mnie?
Co?
Jakiś typek mnie teraz zaczął. Tam jest jeszcze jakaś krowa. Ile tutaj osób jest?
O, ty melonie!
A, tego melona tam gonisz. Dobra.
Ty tak biegasz. Ty walnąłem go. Nie wiem jak.
Kogo?
Tędy pobiegł.
No chodź. Ale ten szukający jest nieogarnięty.
Kurczak to kurczak. Mam nadzieję, że nie jest prawdziwy.
A chociaż trudniej mnie zobaczyć, nie? Fuck, wpadłem w pułapkę. Nie no, po prostu nie udało mi się przeskoczyć.
Co, już nie wyjdziesz? Podejść do wody?
Nie, nie, nie. Serio, zgubiłem go? A jakiś gościu mnie widzi.
Co to jest?
Nawet nie wiem jak, bo ja go nie widzę.
Bo jakby chyba taki, w którym jesteś niewidzialny.
Co?
Nieraz gościu, jak byłem gość, jak ten się chowałem, to mnie bił niewidzialny gościu. Więc to jest idealne miejsce na schowanie się. Tu czerwony, tam czerwony.
Dobra, jeszcze biegam wokół tego. Oh no. O, uciekam.
Owca. Nie. Krowa? Nie.
Ja wrócę sobie w tamto miejsce.
Nie gdzieś się chowasz.
Nie no, ja biegam po boku mapy.
I oni cię nie zauważają.
Serio, jeszcze we mnie strzelasz? No nie! Nie, stanowczo mówię nie.
Zginąłeś?
Nie, ale... Fuck. No, zginąłem! Zesnajpił mnie. Dobra. To by było na tyle w tym zarąbistym odcinku, więc zapraszam do lajkowania, subskrybowania i do zobaczenia i cześć.
Ja.
I can't stop.